Przybycie braci Józefa do Egiptu. Przestraszeni bracia. W ziemi Kanaan, gdzie mieszkał Jakub, także nastał głód. Ale oto doszły tam słuchy, że w Egipcie jest mnóstwo zboża. Jakub posłał więc swoich synów do tego dalekiego kraju, żeby kupili ziarno. Tylko najmłodszego syna nie wysłał, bojąc się go stracić, tak jak niegdyś Józefa. Bracia przybyli do Egiptu. Nadeszła ich kolej i zostali zaprowadzeni do zarządcy kraju. Oczywiście nie rozpoznali w nim Józefa, ale Józef rozpoznał w nich swoich braci. Zaczął z nimi surowo rozmawiać. Jesteście szpiegami i przyszliście wyszpiegować słabo strzeżone miejsce naszego kraju? Bracia zaczęli przekonywać Józefa, że są uczciwymi ludźmi i przyszli tutaj po chleb. Jednak zarządca upierał się przy swoim i powiedział, że nie wierzy ani jednemu ich słowu. Na dodatek zapowiedział: nie wyjedziecie stąd, jeśli nie przyjdzie tu także wasz najmłodszy brat. Poślijcie jednego z was i niech przyprowadzi tutaj waszego najmłodszego brata. Po trzech dniach Józef zdecydował, że zostawi Symeona jako zakładnika, a pozostałym pozwoli odjechać ze zbożem do ojca, który powinien pozwolić Beniaminowi przyjechać do Egiptu. Inaczej starszy jego brat nigdy nie wyjdzie z więzienia. Bracia z workami pełnymi ziarna wrócili do ojca. Serce Jakuba ogarnął smutek, kiedy zobaczył, że brakuje jednego z synów. A teraz miałby wypuścić także Beniamina? Nigdy w życiu na to nie pozwoli. Jego ulubieniec zawsze będzie blisko niego. Czas mijał, zapasy zboża wyczerpały się. Co robić? Przyjdzie im umrzeć z głodu. Jednak podróż do Egiptu bez Beniamina nie miała sensu. Symeon w więzieniu pewnie ma nadzieję, że bracia wrócą i zostanie uwolniony.
Juda zaczął namawiać ojca, by puścił z nimi Beniamina, że ręczy za niego własnym życiem. Wreszcie ojciec zgodził się. Oczywiście Jakub usilnie modlił się do Boga i miał nadzieję, że wszyscy jego synowie powrócą do domu. Po długiej podróży synowie Jakuba przybyli do pałacu. Bardzo się bali, ale tym razem wszystko przebiegło inaczej. Zostali bardzo uprzejmie przyjęci i zaproszeni do pałacu. Jednak strach ich nie opuszczał. Spodziewali się kary, za którą zasługiwali za swoje grzechy. Żałowali tego, co stało się w przeszłości i teraz wstydzili się prosić Pana Boga o pomoc. Wzdychali tylko i nie mogli uwierzyć w to, że szykuje się dla nich wielkie przebaczenie. Na podstawie pierwszej Księgi Mojżeszowej, rozdział czterdziesty drugi oraz Psalm sto jedenasty. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.